Widzę, że im dobrze idzie.
A daj spokój, godziny to ja bym z Melą wytrzymała, jakby mi obiecała, że jej więcej nie zobaczę.
Ej, właśnie, która godzina?
A ty co, telefonu nie masz?
Daj. O cholerka.
Gdzie ty idziesz? Przecież zepsujesz im wszystko.
Spokojnie wiem, co robię.
Mhm, tak.
Wtedy tata mówi, synek, to nie jest twoje auto. <laughs> Serio.
Nieźle. Czas minął.
Słucham?
Godzina minęła, czas się skończył.
Wiesz, możemy jeszcze pogadać, jak trzeba.
Nie, nie taka była umowa, także fajnie, że wpadłeś, dzięki, było miło. Ale musisz lecieć.
Co jest? <laughs> Mogę się chociaż pożegnać?
Nie.
Ale Dominika, przecież dobrze nam się rozmawiało.
Ja wiem, ale przykro mi, taka była umowa, żegnaj na zawsze.
Co ty wyprawiasz? Tyle zaczęliśmy ze sobą w miarę normalnie rozmawiać.
No wiem i właśnie dlatego go wyprosiłam.
Że co jeszcze raz, bo nie ogarniam.
No właśnie widzę, ale spokojnie, od tego masz mnie.
Stara, wszystko zepsułaś. Mój plan był 1000 razy lepszy z tym, że umiera, nie?
Nie.
No, ja jak miałem glejaka, to Ala o mnie dba jak złoto.
Błagam, wszystko zepsułaś. No przecież żaru im chemia była, tylko tak fizycznie za fraki, no. Przecież fizyka nigdy z chemią nie wygra, nie wiesz?
No.
A załóżcie, że Sławek za chwilę odblokuje Agnieszkę, mało tego, pierwszy się do niej odezwie.
Mhm, tak, wygraną mam w kieszeni. O co zakład?
Ty mi powiedz.
Jak przegrasz, to przyjdziesz na moje zajęcia uwalnianie kobiecości. <laughs>
Stary, jak ja uwolnię z siebie jeszcze trochę kobiecości, to ci ścianę powyginam.
Mhm.
Ale okej.
Co jak przegram?
Depilujesz jajka.
<laughs> Nie, stary, nie wchodź w to, mówię ci.
To co? Wchodzisz czy wymiękasz?
Nie.
I tak wygram. Wchodzę.
Przecinam. <laughs> Oj, stary, współczuję ci, naprawdę.
Wygram, zobaczysz.
O, masakra.
Powodzenia.